Cześć siemanko, witam w kolejnym treningu życia. Dzisiaj porozmawiamy o uzależnieniu od technologii. Jak zachować równowagę w cyfrowym świecie? Dzisiejszy temat, który dotyczy każdego z nas, uzależnienie od technologii. Czy zdarzyło Wam się sprawdzić telefon tuż po przebudzeniu? A może scrollujecie media społecznościowe nawet gdy wiecie, że macie ważniejsze rzeczy do zrobienia? To znak, że technologia zaczyna przejmować kontrolę nad naszym życiem. W dzisiejszym odcinku przyjrzymy się, dlaczego technologia tak bardzo nas wciąga, jakie są tego skutki dla naszego zdrowia i relacji, a także jak możemy wprowadzić zdrowe nawyki, które pomogą nam odzyskać równowagę. Przyjrzymy się badaniom, przeanalizujemy historię znanych osób i podzielimy się praktycznymi wskazówkami, które możecie zastosować już dziś. Ten odcinek może być początkiem zmiany w Twoim życiu, dlatego zostańcie ze mną do końca, bo to naprawdę ważny temat. Gotowi? Rozsiądźcie się i zaczynamy. Podpunkt pierwszy. Jak uzależniamy się od technologii? Pierwsze pytanie, które powinniśmy sobie zadać, brzmi: jak to się dzieje, że technologia potrafi tak bardzo nas wciągnąć? Wszystko zaczyna się od projektowania aplikacji i stron internetowych. Firmy technologiczne inwestują miliardy dolarów w rozwijanie mechanizmów, które przyciągają naszą uwagę. Przewijanie bez końca, powiadomienia, lajki. Wszystkie te elementy zostały stworzone po to, aby nasz mózg czerpał z tego krótkoterminową przyjemność. To działa na zasadzie tak zwanej pętli dopaminowej. Każdy like czy nowy post powoduje wydzielanie dopaminy, hormonu szczęścia. Im więcej tego doświadczamy, tym bardziej chcemy wracać po więcej. To działa podobnie jak uzależnienie od cukru czy hazardu. Badania przeprowadzone przez Pew Research Center wykazało, że aż 45% dorosłych ma trudności z odłożeniem telefonu, nawet gdy nie ma ku temu ważnego powodu. Co więcej, młodzież spędza średnio 7 do 9 godzin dziennie przed ekranem, co wpływa nie tylko na ich zdrowie, ale także na rozwój poznawczy i emocjonalny. Na przykład dokument The Social Dilemma na Netflixie obnaża strategię firm technologicznych, które celowo projektują aplikacje tak, aby uzależniały użytkowników. Byli pracownicy gigantów technologicznych jak Google czy Facebook otwarcie przyznają, że ich celem było zatrzymanie naszej uwagi jak najdłużej, kosztem naszego zdrowia i relacji. Ważne jest tutaj, żeby zrozumieć jedną rzecz. W internecie jesteś albo producentem, albo konsumentem. I tak jak w Social Dilemma mówiono, jeżeli aplikacja jest darmowa, to ty i twoje dane jesteście produktem. Dlatego trzeba mieć to na uwadze, że scrollując jesteście elementem algorytmu, jesteście elementem danych, które są przetwarzane po to, żeby zaproponować czy pokazać wam odpowiednią reklamę, na podstawie której W danym momencie dokonacie impulsywnego zakupu. Albo buduje się w ten sposób świadomość marki, która przenika do naszej świadomości i za jakiś czas kupicie produkt. I teraz, czy to nie jest lekka hipokryzja, że akurat ja, który w internecie się eksponuję kilka razy dziennie i oglądasz ten odcinek za pomocą telefonu i kradnąc twój czas, zabiegam o twoją uwagę? Pewnie w jakimś sensie jest. Natomiast ja otwarcie od wielu, wielu lat mówię, że jestem w internecie tylko po to, żeby zarabiać pieniądze. I jedyne, o co tutaj walczę, to jest twoja uwaga. Paradoksalnie uwagę, którą chcę skupić po to, żeby sprzedać ci dostęp do mojego programu w którymś momencie w zamkniętej przestrzeni, gdzie będę uczył cię, jak izolować się od tego telefonu. I teraz ja, który wrzuca 2-3 rolki dziennie na TikToka, Facebooka, Instagrama, mówię, że bardzo mało korzystam z telefonu. No bo rzeczywiście działa to u mnie na pełnym automacie i sprawia wrażenie tego, jakbym był cały czas w tym internecie. Ja natomiast od pewnego czasu zwróciłem uwagę, jak bardzo byłem i pewnie nadal jestem uzależniony od telefonu. Niekoniecznie w charakterze tego scrollującego, ale w charakterze komunikacji ze światem czy w charakterze biznesowym. Dlatego wprowadziłem w swoje życie wiele kroków, które pomagają mi mniej impulsywnie z tego telefonu korzystać. Ale o tym trochę później. Jakie są zatem konsekwencje uzależnienia od technologii? Uzależnienie to ma daleko idące konsekwencje, które dotyczą nie tylko naszego zdrowia psychicznego, ale także fizycznego i społecznego. Zacznijmy od psychiki. Nadmierne korzystanie z technologii zwiększa ryzyko depresji, lęków i poczucia osamotnienia. Badania opublikowane w Journal of Social and Clinical Psychology pokazują, że osoby, które spędzają więcej niż 3 godziny dziennie w mediach społecznościowych, mają wyższe ryzyko depresji. Ponadto technologia negatywnie wpływa na nasze relacje społeczne. Coraz częściej zamiast spędzać czas z bliskimi, wybieramy scrollowanie telefonu. To prowadzi do izolacji i trudności w budowaniu głębokich relacji. Nie możemy zapomnieć również o zdrowiu fizycznym. Godziny spędzone przed ekranem powodują problemy z postawą, bóle karku, pleców, a także tak zwane cyfrowe zmęczenie oczu. Dodatkowo niebieskie światło ekranów zakłóca nasz rytm dobowy, co może prowadzić do problemów ze snem. Przykład Billie Eilish, która zdobyła międzynarodową sławę, przyznała, że musiała ograniczyć korzystanie z mediów społecznościowych, bo negatywnie wpływały one na jej samoocenę i zdrowie psychiczne. Zdecydowała się na przerwę i od tamtej pory czuje się bardziej skoncentrowana na swoim życiu i twórczości. I to jest największa prawda, bo jedyną ostoją technologiczną, która dba o nasz dobrostan, jest ten tygodniowy raport, który dostajemy przynajmniej na iPhone'ach o naszej działalności, czasie spędzonym w aplikacjach i przed ekranem. Warto sobie zerknąć na ten raport i warto sobie zerknąć, jak on się zmieniał na przestrzeni tygodnia. U mnie, choć uzasadniam to trochę tym, że korzystam z telefonu też dużo do pracy, w pewnym momencie te liczby naprawdę stały się zatrważające. I wprowadziłem nawyki i procedury w swoje życie, dzięki którym tego czasu na telefonie spędzam zdecydowanie mniej. Podpunkt trzeci, jak rozpoznać objawy uzależnienia.
Zastanówmy się, jak rozpoznać to, że technologia zaczyna przejmować nad nami kontrolę. Pierwsze, trudność w odłożeniu telefonu. Masz wrażenie, że musisz go mieć przy sobie przez cały czas. Nieustanne sprawdzanie powiadomień. Robisz to nawet w sytuacjach, które wymagają skupienia, na przykład podczas pracy czy rozmów z bliskimi. Zaniedbywanie obowiązków i relacji. Spędzasz więcej czasu online niż na rozmowach z rodziną czy przyjaciółmi. Czwarte. Niepokój bez dostępu do internetu. Czujesz się niespokojny, gdy nie możesz sprawdzić wiadomości lub mediów społecznościowych. Badania przeprowadzone przez American Psychological Association wskazuje, że osoby nadmiernie korzystające z technologii często odczuwają zmęczenie psychiczne, brak koncentracji i niższą satysfakcję z życia. Na przykład Ed Sheeran opowiedział w jednym z wywiadów, że w pewnym momencie zorientował się, że media społecznościowe pochłaniają zbyt wiele jego czasu i energii. Zdecydował się na cyfrowy detoks, co pozwoliło mu odzyskać równowagę i skupić się na swojej pasji, muzyce. Wiadomo, że ciężko jest mówić o cyfrowym detoksie, kiedy wielu z nas potrzebuje telefonu do pracy. Telefonu, komputera czy tableta. I siłą rzeczy jesteśmy tą technologią otoczeni. Ale zwłaszcza w przestrzeni prywatnej, gdzie nie musimy korzystać z tego telefonu, warto, żebyśmy to my traktowali te narzędzia jako swoich służących, a nie żeby to one były władcami naszego życia. Sam miałem z tym duży problem, więc mówię z doświadczenia, pewnie do tej pory jeszcze w niektórych sytuacjach mam, ale detoks cyfrowy i umiejętność izolacji od świata powiadomień jest bardzo ważnym czynnikiem do osiągnięcia spokoju ducha. Podpunkt czwarty. Jak zachować równowagę? Jak więc znaleźć złoty środek i korzystać z technologii w sposób zrównoważony? Oto kilka sprawdzonych strategii. Wprowadź ograniczenia czasowe. Ustal maksymalny czas, jaki możesz spędzać w mediach społecznościowych i korzystaj z aplikacji monitorujących, takich jak Screen Time czy Digital Wellbeing. To pozwoli Ci zobaczyć, ile czasu faktycznie spędzasz przed ekranem. I to jest prawdziwy game changer, bo kiedyś jak realnie to sprawdziłem, to się okazało, że średnio w danym tygodniu spędzałem 13 godzin przed ekranem. I to już była taka liczba, która naprawdę dała mi do myślenia, bo myślałem, że skoro śpię 8 godzin i 13 spędzam przy ekranie telefonu, nawet jeżeli to jest w tle, to zacząłem się zastanawiać, co jest nie tak z moim życiem. I wprowadziłem serię rzeczy, które pomogły mi to kontrolować. Stwórz strefy wolne od technologii. Nie zabieraj telefonu do sypialni podczas posiłków czy spotkań z bliskimi. To proste zmiany, które mogą znacząco poprawić jakość Twojego życia. Moment, w którym zdeelektronizowałem sypialnię, to moment, w którym zacząłem lepiej żyć. Wcześniej zasypiałem z laptopem, z jednym telefonem, z drugim telefonem. Dzisiaj mam analogowy budzik w sypialni i do sypialni nawet już nie wnoszę telefonu ani komputera. Początki są trudne, bo jesteśmy przyzwyczajeni do scrollowania przed snem, czy do oglądania, czy do pisania. Natomiast to jest trochę tak, jakbyś uruchamiał mózg do 120-130 km na godzinę Chciał jechać autostradą i zaraz próbował się przejechać polną dróżką 20 na godzinę. Ten moment hamowania to jest tak, jakbyś mózg uderzył mocno kijem. Dlatego warto unikać tego niebieskiego światła, unikać tych elektronicznych narzędzi i tych wszystkich fal. I jest to kwestia zbudowania nawyku. Tak samo jak zbudowałeś nawyk tego, że zabierasz telefon do łóżka, tak samo musisz zbudować nawyk, że tego łóżka do telefonu nie zabierasz. Trzecie, znajdź alternatywy dla technologii. Zamiast scrollowania telefonu spróbuj czegoś, co sprawia ci radość. Sport, czytanie książek, gotowanie czy spacery na świeżym powietrzu. Regularnie rób cyfrowe detoksy. Poświęć jeden dzień w tygodniu na całkowity odpoczynek od technologii. Z początku może to być trudne, ale bardzo szybko zauważysz korzyści. Przykład Ariana Grande, która regularnie wyłącza media społecznościowe, aby skupić się na swoich bliskich i zdrowiu psychicznym. Podkreśla, że takie przerwy pomagają jej zachować balans i czerpać więcej radości z życia offline. Podpunkt piąty. Praktyczne wskazówki na ograniczenie technologii. Oto kilka dodatkowych wskazówek, które możesz wprowadzić już dzisiaj. Ustal poranne i wieczorne rutyny bez technologii. Zacznij dzień od ćwiczeń, medytacji lub śniadania, zamiast przeglądać telefon. Wyłącz powiadomienia. Zostaw jedynie te najważniejsze, aby uniknąć ciągłego rozpraszania. Zainwestuj w zegarek. Dzięki temu nie będziesz musiał używać telefonu do sprawdzania godziny, co często kończy się przewijaniem mediów społecznościowych. Zaangażuj bliskich, zachęć rodzinę lub przyjaciół do wspólnego ograniczenia czasu przed ekranem i wymyślcie alternatywne aktywności. Używaj technologii świadomie. Zadaj sobie pytanie, czy naprawdę tego teraz potrzebuję? Zamiast bezmyślnie scrollować, wybieraj treści, które cię rozwijają. I to jest bardzo ważny punkt. Ćwicz algorytm, a nie daj się ćwiczyć algorytmowi. To jest szalenie istotne, bo to ty masz wpływ na to, co oglądasz. Na przykład Chris Hemsworth, który często mówi o swoich cyfrowych detoksach, regularnie odłącza się od internetu, aby spędzać czas z rodziną, surfować i cieszyć się naturą. Dzięki temu czuje się bardziej zrelaksowany i obecny w życiu. Podsumowując, jak zawsze wzywam do działania. Technologia jest niesamowitym narzędziem, ale może stać się problemem, jeśli nie umiemy jej kontrolować. Kluczem do równowagi jest świadomość, ograniczenia i zdrowe nawyki. Pamiętajcie, że świat offline również ma wiele do zaoferowania. Czasem wystarczy odłożyć telefon, aby to zauważyć. Jak wy radzicie sobie z uzależnieniem od technologii? Macie swoje sprawdzone sposoby na cyfrowy detoks? Podzielcie się nimi proszę w komentarzach, bo wasze doświadczenia mogą zainspirować innych. Dziękuję, że byliście ze mną w tym odcinku i jak zawsze, jeżeli wam się podobało, nie zapomnijcie o subskrypcji i łapce w górę. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się i pamiętajcie, technologia ma wam służyć, a nie odwrotnie. Cześć, siemanko.